Hej, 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 witam serdecznie, z tej strony rc, a to nowa gra i nowa seria zarazem, Mirror's Edge Catalyst. Gra dopiero miała swoją premierę przedwczoraj, w Polsce przynajmniej, a na świecie 7. Jak na razie dajcie mi ustawienia zrobić, bo musiałem je usunąć, w sensie musiałem usunąć zapis po to, żeby móc dla was pokazać wszystko od początku, chociaż początek powinniście znać, jeżeli ktoś oglądał beta bądź grał. Zostali jego niewolnikami i biorą udział w nieustającym wyścigu o status i bogactwo. W mieście szkła rządzi konglomerat. Jeżeli czytaliście komiks, ale niektórzy postanowili odłączyć się od sieci, to naprawdę wam to dobrze. Sprinterzy pracują jako kurierzy i włamywacze, ich domem są dachy. Dopóki otwarcie nie sprzeciwiają się władzy, konglomerat przymyka oko na ich występki. Tam mamy bardzo dużo historii na temat Faith. Tak było przez niemal 20 lat. Teraz nadejdą zmiany.
On the ground, now!
Faith, I'm scared.
I'll run for you, Dogen. But Noah can't know.
You owe me a lot of script, Faith. I expect you to deliver on your promise.
No i jest nasza główna bohaterka, którą będziemy grać, Faith Connors.
Every new day holds a promise.
Piękna.
You can waste it or spend it advancing yourself, furthering your prospects and your career. As a future employee of a corporation of your choice, your possibilities are infinite. The key to success lies in unlocking your inner potential through hard work and relentless dedication. As an employee, you are expected to perform at the top of your abilities and to constantly strive to excel.
Last day, huh? I thought we'd keep you here forever, Leech.
Work is rewarded.
But maybe you'd like another 3 months.
Laziness punished.
It would be so easy.
Personal freedom comes at a price.
Come on, let's go. We got a full day ahead.
Our great society expects every employee to contribute to the corporation of their choice.
Has served a 12-month sentence to which 9 months were added for several incidents of insubordination.
If you are of no use to your corporation,
Deemed ready for conditional release.
of any use to you.
Now, if it was up to me, <clears throat>
Policy exists to keep you safe. Be wary of policy breakers in our midst.
upon release, you must seek immediate employment and will be monitored through your grid link. If you do not find employment within 14 days, you'll be relocated to a Greyland facility. Do you understand these conditions?
The Conglomerate Board extends this promise.
Just get me out of here.
Work hard and you will be rewarded.
Dressing room's to the left, Leech.
Anyone can rise to high caste level and enjoy riches well deserved.
Dogen sends his best. Enjoy your freedom.
Dogen to facet, jakby znajomy jej matki, która niestety w wyniku
Reformed employee. I'm Gabriel
listopadowych tamtych
Kruger, and on behalf of KrugerSec and the conglomerate
zginęła, no. W zamieszkach o listopadowych. Pierwsze co ja muszę na szybko tylko jeszcze obraz chyba zmienić. Tak. Określona jakość. Dałbym to wszystko na najwyższe, więc pozwólcie, że dam na hiper. Więc działało. Jest naprawdę dobrze zoptymalizowane, przynajmniej na moim komputerze jest dosyć dobrze. Więc poczekajcie chwilę. Dobrze, jesteśmy z powrotem z ustawieniami, chyba powinniśmy mieć. Tak, spadły FPS-y do 45 około, ale powiem wam szczerze, tego jest to zauważalne, że są mniejsze FPS-y, najwyżej je zmienię, jeżeli będzie trzeba faktycznie. Ale tak, powiem wam, optymalizacja według mnie, strasznie dużo ludzi narzekało, oglądałem komentarze, jakieś tam, przede wszystkim komentarze na przykład na Mirror's Edge Polska i faktycznie ludzie strasznie namarudzili.
Hey, over here! I'm Icarus. Noah sent me.
You could be anyone.
Well, you'll just have to trust me. Here, take this. I want to get off the streets.
A beating? But
Put it on. We need to get you connected and calibrated. I know Noah's eager to talk to you.
Reflection, designed for you. Coming soon.
What the hell?
Come on, we need to get moving.
Tworzenie profilu. No i mamy właśnie
There's something wrong with this.
soczewkę, która się łączy z innymi sprinterami oraz z naszym głównym, tak jakby można powiedzieć, ojcem.
Oh, sorry, almost forgot. We have to cut your grid link. It's causing the interference.
Is this what the employees see all the time?
Yeah, I guess you're not reformed enough to enjoy it.
I'm not reformed at all.
There you go. You're off the grid.
<sighs>
Now they know you're gone. Time to get off the ground.
Szybko się dowiedzieli. No co się dziwić. Wczytywanie wszystkiego. Trzymaj. Trzymamy i lecimy. Tu spację.
I'll go the other way, meet you up ahead.
Spotkamy się później, no jak się spotkamy później.
She's out. I gave her the B-link, and she's off the grid.
Faith, are you there?
No i jest nasz Noah.
It's good to hear your voice, but keep moving. We need to get KSEC off your tail.
Easier said than done, Noah. They seem hellbent on finding her.
We've got it covered. Faith, you should be coming up on an old warehouse soon. Get inside and we'll take it from there.
Strażnik KrugerSec, walka wręcz. Lekki atak. Aha, myszką, tak? Aha, dobra, środkowym przyciskiem nagle to zmienili chyba. Bo jeszcze ostatnio było bodajże trochę inaczej. Dobrze, mamy przebiec magazyn.
Can someone tell me what the hell is going on?
They were gonna send you to a Greyland food dome, Faith. We had to get you now. Cutting your grid link makes you a fugitive, but we planned for this. Follow the runner Echo through the warehouse. Icarus will meet up with you on the other side. By then, you should be in the clear.
If you can make it through that old place. Time to see if the fabled Faith is all that she's made out to be.
Nobody likes a smart mouth, Icarus. She'll do fine. Oh, your B-link will calibrate as you go, Faith. There's a general search warrant out for Phoenix Carpenter, female, young, facial tattoo. They're a bit more insistent than I expected.
Phoenix Carpenter?
Yeah, Dogen set her up with a fake grid print when they took her. I transferred it to her B-link as insurance. Might come in handy later.
A VTOL just flew in. I think KSEC means business.
Just keep going.
Powiem wam szczerze, jak na razie tyle, że to, co w tej chwili robię, to było w becie, no bo z bety właśnie wzięli kilka, tylko i wyłącznie kilka zadań właśnie z fabuły.
The city has changed since you were taken, Faith. KrugerSec are coming down hard on even the tiniest policy infractions.
Yeah, it can't be easy being a regular employee these days. I almost pity them.
They made their choice long ago, Icarus.
Och. Bijatyka akurat z nimi jest dosyć prosta jak na razie. Mamy też Ikara.
I asked nicely, but he wouldn't step aside.
And now they know you came this way.
Like I had a choice.
Sure, we need to clear out. Better take a different route to the Everdyne Tower. We'll split up again, keep them confused. Can you make it across to those pipes?
Of course.
Good. Your B-link should be calibrated by now and your runner's vision working. Just follow the red and I'll meet you at the tower. Let's go.
Podążamy za czerwienią, jak to powiedział. Jak on Aha. Zakończono kalibrację wyświetlacza bitu. Naciśnij Alt, żeby wysłać sygnał wzroku sprintera, który cię poprowadzi.
Adam 8-1, respond. Have you got Carpenter subdued? Adam 8-1, what is your
Ruchy są bardzo naprawdę świetne wręcz. Przynajmniej według mnie.
Too close.
Grafika też bardzo ładna.
Noah, I sent you on a different route to the tower. KSEC blocked the intersection.
Okay, good. I'm working on a little something once you get there.
A, tu mam biec.
Faith, you're headed for an office building under construction.
Podobno miasto
It's a good place to shake 'em.
jest wielkie. Wręcz ogromne. Ale tylko podobno. Ile w tym prawdy? No nie powiem wam w tej chwili, no musimy się dopiero dowiedzieć. Dopiero się dowiemy.
KSEC just dropped several squads into Everdyne Tower.
Damn it. Okay, we can handle this. Faith, get to the Orion building nearby. Icarus, meet her there.
Moving.
There are K-Sec everywhere!
Look for a zip line leading to Orion.
I'm at Orion.
Good. Keep going, Faith.
Biegniemy, biegniemy, spokojnie, Noah. Niestety pierwsza część z drugą częścią nie ma nic wspólnego.
Seems 2 years in prison only made you better at this. Get to Orion.
Niestety historia w ogóle nie jest tak jakby połączona tak do końca. Można by powiedzieć, bo faktycznie jedyne, co jest połączone, to zamieszki listopadowe.
Well, at least you got here before dawn.
Who are you, anyway? When did you join the Cabal?
About a year ago.
Well, I grew up with them, so how about you cut me some damn slack?
You also got caught and caused a whole lot of trouble for Noah.
You don't know what happened.
I know enough, and I know that I'm faster and safer than you.
Faith, are you at Orion yet?
I'm here. It's a bit crowded with new guy and his ego.
Knock it off, both of you. Look, we are out of options. The only way out is through the Everdyne Tower. And with K-Sec there, you're gonna have to fight them. Icarus, upload the combat mod to Faith's B-Link.
All right, done.
Good. Faith, use the mod to freshen up your fighting skills before you go on. I was hoping it wouldn't come to this, but looks like we don't have any choice.
Don't worry, Noah. I can do it.
I know you can.
Ukończ tryb walki z echem. Echo to jest właśnie to, co widzimy.
The mod sets up a few enemy echoes to scatter, and there's a bit of haptic feedback too. I'll wait here while you prep.
I can track your metrics from here, Faith. All right, let's get started.
O, widzimy też,
Remember to use your surroundings.
że zmienili ciutek.
Kicked into a railing will hurt for sure.
Że zmienili ciutek sam pomysł w tej chwili kopania, bo wcześniej to były inne przyciski.
Better, of course, is if you knock them into one another. 2 for 1.
Mamy w tej części naprawdę sporą dawkę rozwalania tych ludzi,
Calm down a little, but they know you're out there somewhere, Faith.
można by rzec.
And they know you'll have to go through the tower to get out.
And the streets are not an option?
We never go to ground if we can avoid it. You know that, Icarus.
Yeah, I know.
Nice kick.
Jak widzimy, możemy na pewno na różne sposoby atakować ich, czego wcześniej nie było.
That's right, Faith. Keep it up.
Powiedzmy nie było, no. Tak można średnio powiedzieć, że było, nie? Jeżeli oczywiście graliście tam. Cześć.
Remember to use your surroundings when attacking.
I'm a bit surprised they want Phoenix Carpenter so much. Guess it's a good thing they don't know your real name, Faith, or things would be way worse.
Why? What difference would that make?
Read up on the Connors family history and you'll get why, Icarus.
Wybicie. Ach! Wybicie, czyli trzymać powinniśmy. I skok. O.
You're fighting Echoes now, but there are real enemies waiting for you ahead. Don't underestimate them, Faith.
Ukończono samouczek. Czy chcesz kontynuować lub powtórzyć samouczek? No chyba kontynuujemy, nie?
I'm ready, Noah.
You always were a fierce fighter, Faith. You'll be fine.
Poradzimy sobie, poradzimy. Musimy.
I'm inside.
You can do this, Faith.
Kopnęliśmy dwóch.
Yeah, here goes.
Ow. One more thing. K-Sec are talking about some special unit being sent in. It could be a new drone or something. Be careful, both of you.
No, z tymi mamy najłatwiejszą robotę. Ale tylko z tym. Później to zaczyna być tylko coraz to trudniejsze. Nie są uzbrojeni zbytnio, tak jak widzicie.
Where you shouldn't be, Leech. Prepare to submit. We might...
I co to jest? Uzbrojony człowiek.
That's a negative, Control. No visual. She couldn't have survived that.
Faith, don't move.
Repeat. No vitals? Then she's dead. Let the cleanup crew dig up the body. I got better things to do. Yeah, she took out all of them. Send an EMT too while you're at it. I'm done here.
Kogoś pokonać musieliśmy, no. Lecimy z powrotem znowu na górę.
A few close calls, but you did really well, Faith.
Dalej mnie ciekawi, dlaczego niektórzy ludzie tak bardzo narzekają na... Dlaczego niektórzy ludzie tak bardzo narzekają na optymalizację w tej grze? Naprawdę dziwi mnie to. Mam w tej chwili na ultra, no chyba, że faktycznie to ultra dla mnie jest takie wow, a tak naprawdę to nie jest żadne wow. No nie wiem. Sami powiedzcie, czy to jest wow, czy nie jest wow. Nie wiem, dla mnie naprawdę grafika jest ok. Mi odpowiada. Laptop też nic nie mówi, że mu nie pasuje. Gra średnio według stron miała no, niezbyt ciekawą ocenę, bo tak średnio około 75 na 100, jakoś tak bodajże. Strasznie ludzie narzekali na fabułę, że fabuła jest strasznie słaba, tak, w pierwszej części. Wszyscy się myśleli, że jednak coś lepszego z tego wyjdzie DICE'owi. Nie wiem. Nie wiem tak naprawdę, o co chodzi jak na razie w tej fabule. Uczymy się jak na razie chodzić. A tak ogółem, no to strasznie, strasznie naprawdę bardzo mówili, że sama gra w sobie ogółem jest naprawdę dobra. Że sam sposób, powiedzmy, tego parkura tutaj tak w jedynce naprawdę jest bardzo dobrze odwzorowane. Ale widzimy jednak, ludzie też pisali dużo o ładowaniu się tekstur podczas grania.
Faith. Faith. Are you exploring the city, Faith? Come on home.
Chyba to też właśnie przed chwilą zauważyłem, ale muszę sprawdzić na filmiku, czy faktycznie te chmury przed chwilą się nie załadowały dopiero. Miasto mamy ogromne. Prawie całe możemy zwiedzać. Przytrzymaj i aby wykonać przesunięcie. No jak widzicie, no duże budowle. Co się dzieje? A, chyba za bardzo się naoglądałem. <laughs>
Making my way through the tower now. I'm gonna do a quick delivery, so I'll catch up with you later, Noah.
Sounds good, Icarus. We still have a game to finish. When you get closer, you'll know the marks, Faith. Just follow them home. And then we should see about getting you reintroduced to the world. I got a run for you that should do the trick.
Wolność ukończone, 750 punktów.
How is Juvie?
A super było w poprawczaku, naprawdę. Sami by się tam chcieli pójść. No i rozmawiamy z Noah. Po naprawdę długim czasie znowu go widzimy.
Entryway accessible.
Przynajmniej Faith.
See that from 3D, right?
My dopiero tego bohatera pierwszy raz widzimy, jak i resztę bohaterów oprócz
So you're gonna want to go. Okay,
Beat.
Faith.
I heard some runner got out of juvie today.
I heard she's eager to run.
She's been gone a long time.
I also heard she's sorry.
Maybe she learned something while she was away.
Maybe. I'm so sorry. <sighs> You look older.
Screw you.
<laughs>
<sighs> Nice place you got here.
Yeah.
Mind if I stay a while?
I was hoping you would.
And about that run?
Go talk to Birdman. He'll put you through your paces.
New guy. Seems a bit uptight.
Icarus?
Mm-hmm.
He's a good kid. He runs better than anyone.
Than anyone?
Go talk to Birdman and we'll see. All right, I'll be here.
Birdman to jest jeden z pierwszych
Tell him sent me a greeting.
Yeah.
sprinterów
We'll deal with him in time. All right? Now go. Astound me.
właśnie w tym świecie jakby. Dzięki któremu właśnie rozpoczęto taki fuch, taką pracę, taką zabawę jakby.
By the way, Faith, there's a package waiting for you. I think you'll like what's inside.
Dobrze, ja serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że spodobał się filmik. Nagram zaraz następny odcinek. No i serdecznie jeszcze raz dziękuję. Mam nadzieję, że naprawdę będzie to udana seria, jak i też gra. Mam nadzieję, bo naprawdę czekałem trochę czasu na tę grę, bo jedynka mi się strasznie spodobała i do dzisiaj mi się <laughs> ciągle podoba. Dobrze, ja serdecznie dziękuję i do zobaczenia. Cześć!